Miejsce relaksacyjne czy parking w centrum miasta? Mieszkańcy posesji położonej przy ulicy Mickiewicza twierdzą, że niedawno wyremontowany plac miał mieć przeznaczenie wypoczynkowe. Zamiast tego gmina zafundowała im betonową płytę, na której parkuje dziennie około 200 pojazdów. Trzy nowe ławki stoją w samym środku parkingu, który został wyremontowany dzięki wsparciu funduszy unijnych. Obok nich wmurowano tablicę, która zdaniem mieszkańców miała zawierać informacje turystyczne. Wiszą na niej jednak obdarte reklamy usług i produktów.
No to miał być taki plac, niby plac zabaw, plac przeznaczony dla turystów, osób, które przyjadą i chciałyby zwiedzić Wałbrzych, usiąść na ławeczce, tak jak my w tej chwili siedzimy, odpocząć i porozmawiać.
No za nami tablica informacyjna i możemy się dowiedzieć. Pranie dywanów, na sprzedaż, remonty mieszkań. To jest tablica informacyjna dotycząca tego, co można w Wałbrzychu zwiedzić, tak? Czyli, że można wyprać dywan, można coś sprzedać i można kompleksowo wyremontować mieszkanie.
Dokładnie. Tak. Tak.
Jeśli chodzi o tablicę informacyjną, ponieważ jest to związane bezpośrednio z turystyką miasta i tych tablic będzie około 14 na terenie Wałbrzycha, zleci się dopiero po wykonaniu wszystkich, żeby była w jednym stylu, informacje odpowiednie na każdą tablicę z osobna. To jest pierwsza sprawa. Druga, ten skwerek miał służyć tak naprawdę właśnie na trasie turystycznej, a z wyszczególnieniem rowerowej, dlatego te stojaki na rowery i ławeczki, które miały służyć turystom w przerwie.
Kolejnym problemem lokatorów budynku jest brak dużego kontenera na śmieci. Metalowy pojemnik został usunięty z placu przed remontem. Teraz mieszkańcy udają się około 200 metrów dalej do kontenera stojącego na sąsiednim podwórzu.
Ja jestem jeszcze w takim wieku, że sobie radzę, ale są ludzie starsi, którzy sobie nie radzą. No i problem wyniknął po prostu, jakiś czas te śmieci były tu składowane przy ławeczce. Po wielu interwencjach i kilku wspólnotach, które się zmobilizowały, postawiono nam tymczasowo pojemniki takie na śmieci, których można w tej chwili korzystać.
A lokatorzy z tamtej kamienicy nie denerwują się, że pan przynosi im śmieci?
No, lokatorzy z tamtej kamienicy akurat mają pretensje do nas, ponieważ uważają, że my zrezygnowaliśmy z opłat za wywózkę śmieci i te śmieci podrzucamy im.
Droga, której nośność była, nie była policzona na taki ciężki wóz 14 ton, to jest dużo, a śmieciarka właśnie do takich dużych kontenerów, ona musi niestety, posiada taką nośność, więc my, taki ciężar, więc my zmuszeni byliśmy zamienić tą samą ilość objętościową śmieci na takie mniejsze, gdzie można bezpośrednio z ulicy Mickiewicza usuwać śmieci.
Obok parkingu znajduje się plac, na którym rosnąć ma zieleń miejska. Trawa ma jednak problemy z przebiciem się przez glebę, na której parkują kierowcy samochodów.
Kiepsko się wjeżdża, ja mam mały samochód, to i też ciężko wykręcić, ponieważ tutaj, jak widać, na wjeździe stoją samochody, na trawniku stoją samochody.
A już pomijając fakt, że tam na swojej posesji nie ma jak zaparkować, ponieważ nikt znaków nie respektuje, które tam są i nie ma gdzie stanąć.
Lokatorzy budynku zmuszeni są walczyć o swoją sprawę poprzez informowanie o tym procederze strażników miejskich. Wystawiane przez nich upomnienia i mandaty mogą zniechęcić niepoprawnych kierowców do utrudnienia życia mieszkańcom kamienicy.